Powiedz mi jeszcze, jak udaje ci się łączyć życie prywatne z tym życiem zawodowym, które cały czas się kręci, bo ja chcę pogratulować, że kolejny raz zostałeś ojcem.
To ja bardzo, to ja bardzo dziękuję i rzeczywiście um, to, e, to piękna rzecz. Mamy teraz piękny czas. Um, Jagoda miała braci, e, bracia mieli Jagodę, a teraz jeszcze do tego e, kochanego grona dołączyła Laura, która ma trzy i pół tygodnia, jest zdrowa, silna, śliczna e, i e, tak naprawdę e, kiedy czas leci do przodu, e, z tym czasem leci rozsądek. Rozsądek e, pomaga w pewnej stabilizacji. E, I myślę, że tak został po prostu świat skonstruowany i dzięki Bogu. A ja też mam już czterdzieści cztery lata i jestem z tego dumny, że jestem w tym miejscu, w którym jestem.
A czy są nieprzespane noce i ciężkie noce?
E, wiesz co, na pewno są takie noce nieprzespane, ale e, e, my naprawdę bardzo się cieszymy, e, że no, po dziesięciu latach od Jagódki naszej nagle pojawiła się Laura, ale tak miało być i, i bardzo się z tego powodu cieszymy.